Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór.
Gratulacje dla drużyny Kutna. Zagrali dzisiaj niezły mecz. Troszkę eksperymentowaliśmy z obroną i do pewnego momentu przynosiło to spodziewane efekty. No ale drużyna Kutna zrobiła to, z czego słynie najbardziej, czyli ponawiała akcję z dwójkami w ataku. Stąd nabrali pewności siebie i w pewnym momencie zaczęli też seryjnie trafiać z obwodu. Liczyliśmy się z tym, że to się może stać, ale no, taki był nasz plan. Wiadomo, że nie jest łatwo wygrać i nie da się obronić wszystkiego. Próbowaliśmy właśnie w ten sposób zaskoczyć. I tak jak powiedziałem, w pierwszej połowie to wychodziło. Niestety w trzeciej kwarcie posypała nam się troszkę gra. Troszkę zabrakło gdzieś tam precyzji przy tych wjazdach naszych pod kosz, czy dobitkach, bo też mieliśmy swoje szanse. Zabrakło precyzji przy rzutach osobistych, bo 15 na 25 to jest stanowczo za mało, więc załóżmy, że parę osobistych więcej byśmy trafili, 4-5, obronili ze dwie trójki i zebrali ze trzy piłki więcej i wtedy mecz był całkiem inny, ale tak jak powiedziałem, gratulacje jeszcze raz dla Kutna, ponieważ jest drużyna, która gra przez cały sezon w ten sposób, gra twardo, chyba najtwardziej w lidze ze wszystkich drużyn i za to się należą gratulacje na pewno, bo to nie jest tak, że to jeden mecz tak grają, oni tak grają cały sezon i to im przynosi efekty, więc próbowaliśmy, ale brakuje nam troszeczkę też Filipa. Ja mam nadzieję, że już wkrótce nas dołączy, bo cierpi na tym zarówno polska rotacja, jak i w ogóle. Wiadomo, że Filip jest dobrym graczem i na pewno nam go bardzo brakuje. W tym roku nam go brakowało. Dziękuję.
They fought hard. Coach told us coming in it was going to be a tough game because they fight, they're tough, and they're real, real physical. And they fought the game from the opening jump, and especially in the second half, they started off strong. And we just didn't match that. But hopefully we can learn from this and get better from that.
Gratulacje dla mojej drużyny, zwłaszcza za drugą połowę. W pierwszej chcieliśmy ten mecz wygrać bez obrony. No, to nie jest nasza gra. Musimy dobrze bronić. Jeżeli dobrze bronimy, to z dobrej obrony mamy natychmiast dobry atak i to się potwierdziło w trzeciej, czwartej kwarcie. Jeżeli zaczynamy dobrze bronić, agresywnie, to wszystko zaczyna funkcjonować. Także myślę, że zrobiliśmy ogromny krok w kierunku playoffów i już gdzieś tam je widać. Zdajemy sobie z tego sprawę.
Myślę, że Kevin dzisiaj zagrał no, bezbłędne praktycznie zawody. O tych dwóch stratach tam nie widać. Nie mamy problemu. Jeżeli będziemy mieli Kevina w takiej dyspozycji do końca sezonu, to możemy w tej lidze naprawdę dużo. Mamy za tydzień Słupsk. Wiemy, że Słupsk jest w problemach zdrowotnych i będziemy przez cały tydzień się przygotowywać bardzo mocno, żeby walczyć z Słupsku na 100%, bo ten mecz w Słupsku, jeśli by się udało wygrać, to jest na 100%, play-offy są nasze i będziemy wszystko w tym kierunku robili. Także jeszcze raz gratulacje dla chłopaków.
I think we started off the game pretty decent, but I think we went on a little run, and they also went on a run. I think we played better in the second half. We picked up on defense, so when that happened, our offense started to come. I think we made some changes in the second half that really made a difference, like going under on screens and Dylan and stuff like that. He couldn't penetrate as much. So overall, I think that <clears throat> it was a good game. Now we got to get prepared for the next game. That game's over, so we got to move on and get ready for our next game.